Cześć, moi drodzy, pokażę Wam, w jaki sposób możecie kupić Robuxy do Waszego konta w Robloxie. Przy okazji, jeśli macie chęć na więcej takich filmów, strzelcie łapkę w górę oraz subskrypcję dzwoneczkiem, a jeśli poszukujecie najróżniejszych gadżetów z Robloxa, czy powiedzmy Robuxów, ale za pomocą innych stron polskich i oficjalnych sklepów, to macie link do strony w opisie i tam też macie różne oferty. Zresztą pokażę Wam zaraz. No dobra, moi drodzy, co musimy zrobić, jeśli mamy chęć zakupić Robuxy w Robloxie? Początkowo oczywiście wchodzimy na stronę, do której macie link w opisie tego filmu. Jest to oficjalna strona Robloxa i logujemy się na nasze konto. Po zalogowaniu, w tym przypadku wybieramy opcję z Robuxami w prawym górnym rogu ekranu. No i wybieramy opcję Buy Robux. No i tutaj mamy aktualnie dostępne pakiety Robuxów. Mamy pakiety no głównie w dolarach, jak widzimy. Czyli mamy pakiet za 5 dolarów, który daje nam 400 Robuxów. Ewentualnie zamiast tego możemy dokonać subskrypcji, która daje nam 450 Robuxów co miesiąc, czyli przelicznik jest lepszy, ale jednak płacimy co miesiąc i co miesiąc otrzymujemy określoną ilość Robuxów. No i po prostu, moi drodzy, musimy wybrać ofertę, która nas interesuje. Gdybyście natomiast nie chcieli korzystać z tamtych ofert, to są jeszcze oferty na oficjalnych sklepach. Jeśli na przykład używacie Xboxa, no to macie link do strony w opisie i tam macie właśnie też oferty w złotówkach z oficjalnych sklepów. Także za pomocą strony cenową możemy sprawdzić, w jakich sklepach możemy takie Robuxy kupić. No i tutaj, moi drodzy, widzimy, że mamy na przykład w sklepie RTV Euro AGD te Robuxy, więc wiemy, że ok, sklep jest z Polski i też nie musi się niczego obawiać, a link do strony też macie w opisie, więc gdybyście chcieli, to możecie skorzystać z polskiej strony. No ale jeśli korzystamy z oficjalnej strony Robloxa, no to oczywiście wybieramy konkretny pakiet, który nas interesuje. No i teraz, moi drodzy, musimy wybrać formę płatności. Jeśli jest to PayPal, to logujemy się na nasze konto na PayPalu. Jeśli jest to karta, no to oczywiście podajemy całe nasze tutaj dane karty do tak zwanej weryfikacji. Gdy uzupełnimy wszystkie dane i podamy dane naszej karty, to wybieramy opcję oczywiście Pay Now, dzięki czemu Robuxy zostaną doładowane do naszego konta. Jeśli, moi drodzy, natomiast korzystacie z tej polskiej strony, to będziecie mieli z tyłu na opakowaniu instrukcję krok po kroku, w jaki sposób możecie to aktywować. No i to byłoby, moi drodzy, tyle w filmie. Jeśli był dla Ciebie przydatny, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A jeśli chcesz kupić właśnie te Robuxy za pomocą tych polskich stron, no to masz link do strony w opisie. Ewentualnie jeśli chcesz szukasz jakichś gadżetów właśnie z Robloxa, to też masz takie gadżety w opisie tego filmu. Moi drodzy, ja się z wami żegnam, miłego dnia, cześć.